Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Chicken na wsi i dzisiaj wydaje mi się, że musimy kupić ten taki pogodowy, bo wątpię, żeby przestał padać, a jak będzie padać na tym jarmarku, na który mamy iść, to będzie przyps, więc ja go kupię sobie i sobie go postawię na przykład tu. W sumie on trochę tak nie na temat, ale jednak nie jest tak kompletnie nie na temat. Więc zmień na bezchmurne niebo, może ci się uda. Napisałem, że raczej nie, ale... No dobra, niech ci będzie. Skoro chcesz taki styl życia, jakby mi to nie przeszkadza, szczerze mówiąc. No jasne, jak zwykle. No dobra, no to nie, jak nie, to nie. I myślę, że możesz pójść i wziąć jajka, bo jak masz wygrać, to musisz je mieć. Nie wiem, czy mleko też nie, więc weź. I mają... A nie, dobra, mają 9 godzin. Dobra, to w ostatniej chwili weźmiemy je. Okej. I w tym czasie weź, wykąp się i prześpij się, bo chciałabym, żebyś była w świetnej formie. Jak będziemy... No wiecie. A w sumie... Aha, można tak, dobra. To ja to przestawię i zrobię tak, że na przykład czarna kura i brązowy kogut będą tu. I to zadziała, dobra. Jarmark jest o 15:30, więc o... O, już jest super, dobra. Wyczyść mućkę. Jak tam obora? Posprzątaj oborę. Posprzątaj kurnik, zbierz jajka. Rozrzuć karmę i rozrzuć karmę. Tylko weź to szybko rób.
No właśnie, zaraz pójdziemy na ten jarmark. Tylko gdybyśmy mogli ogarnąć... Wszystko bierzemy ze sobą, dobra. Dawaj, ogarnij tu. Z jednej strony to jest fajne, ale z drugiej jakby musimy tutaj ogarniać, żeby się dobrze czuły wszystkie te zwierzątka cały czas. Więc to jest trochę denerwujące, ale jest okej, więc spoko. Wiecie co? Ja muszę krzyknąć do Kacpra, więc wyłączę mikrofon na chwilę. Okej, dobra, wyłączę nadal mikrofon, tylko będę po prostu robić coś, więc ten... Dobra, już jest trochę ciszej, nadal możecie słyszeć ludność czekającą, ale pójdziemy już na ten jarmark, bo on się zaraz skończy i będziemy w dupie. No to jak? No to właśnie chcę iść na niego, no to co mam zrobić? No. A to! Dobra, nieważne. Kurczaka? Jak mam wsadzić kurczaka do wyposażenia? Normalne. Dobra, moje jajko będzie świetne. A jak wsadzę kurczaka do wyposażenia, to muszę ogarnąć. Umieść? Dobra, nie wiem jak to zrobić, więc... Oj, chwila. Weź, przekaż zgłoszenie. I które jajko jest najlepsze? W sumie nie wiem, to poczekaj sekundę. Chyba pomarańczowe będzie najlepsze. Albo zielone, albo czekoladowe. Nie, dobra, pomarańczowe wydaje mi się, że będzie najlepsze. Więc spróbujemy pomarańczowym wygrać coś. Może jeszcze. Aha, no dobra, nie możesz. To nie.
I co tu jeszcze możesz zrobić na tym jarmarku? Masz kurę. Tylko musisz mieć kurę w wyposażeniu. Ja bym chciała zobaczyć, jak masz niby to zrobić. Umieść. I nie wiem, co się teraz stało niby. Dobra, to weź może... A działania? Schowaj do wyposażenia, okej. Nie spodziewałam się, że to będzie po prostu tako. Dawaj! Szybko, bo musimy wygrać. Wszystko, wygramy! Biegnij, musisz wygrać. Z takim kurakiem. Nie no, szczerze mówiąc, no nie wiem, czy wygrasz. Tylko ci potem trzeba go jakoś specjalnie zabrać. Niebieskie jajo. To jest moje, tak? Może jednak wygramy? Dobra, w sumie możemy pogadać z tym kurakiem. On nas chyba lubił, tak mi się wydaje. Może dziś możesz to zrobić siku? Chyba niezbyt. To weź biegnij do domu, no. Siku, dawaj. O matko. Siądź na muszli. A ja przełożę to wszystko tu, bo nie chcę, żeby się zepsuło. Oj, chwila, oddaj, bo czy to nie było to jajko do wyklucia? Było, no właśnie. Dobra. I chwila, chwila, stop, stop, stop. Czy to można zabrać? Nie można. I co? I kiedy jest niby ogłoszenie wyników, czy jakkolwiek? Jak było napisane, że to kiedy jest ten festiwal? Czy jak to tam się nazywa? Że jest to...
A 21:30. A to jest już inny konkurs krów i mleka. A to jest ogrodniczy i ciasto. A to dobrze trafiliśmy, bo akurat kurę chyba mamy najlepsze. Może w takim razie kup coś? Aha. Nie możesz. No to po prostu tu przyjdź. Dobra, stop. Spróbuję jeszcze raz, może ci się uda. Jak się nie uda, to trudno, ale jak się uda, będzie super, bo momentalnie ściemniało, jak się to zrobiło, więc... Chwila. Co? Nasze jajko było świetne. Co? No nie. Przecież kurczak i jajko było świetne. I co, wróciło nam do wyposażenia? No to się obrażam. Po prostu się obrażam. A gdzie jest... Chwila, stop. Gdzie jest nasz kurczak? Oskamowali nas z kurczaka. I jajka. Oni nas... Ukradli nam kurczaka. Czy wy to widzicie? To chyba jakieś żarty. Dobra, jak będzie konkurs krów, to na pewno wygramy. To jest oczywiste, więc... No dobra. Ale nie podoba mi się, że ukradli nam kurczaka. W sensie to powinno być tak, że wraca do wyposażenia, więc... Ten. I co? Nie. Nie, grzybnię akurat zostawimy, bo to jeszcze...
Przedmioty się przydadzą. Okej. A za te wstążki to jest to, co tu jest, nie? Do zdobycia. Dzięki Luna, że szczekasz jak zwykle. No tak, to jest to. Konkursu kurczaków i konkursu jajek. No dobra. Szczerze mówiąc, tylko jakby ona to sprzedaje, ale ja dostaję fundusze, czy nie do końca? Bo ja to sobie postawiłam, bo myślałam, że ja tu będę mogła sprzedawać, ale jak nie mogę, to wiecie co, spadajcie mi z tym. Myślałam, że ja będę mogła tam coś robić. No i jak nie, to nie. Generalnie fiasko, bo przegraliśmy i do tego nam ukradli kurczaka i jajko, ale na dzisiaj to na tyle. Jeśli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. W opisie jest link do kanału Kacpra i Michała. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!